Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać Glossybox, który dostałam. Przyszłam dopiero z pracy i od razu stwierdziłam, że nagram ten filmik, bo mimo tego, że światło jest, podejrzewam, kiepskie, miejmy nadzieję, że tak nie jest. A Glossybox to jest w sumie pierwszy raz, kiedy dostałam, więc sama jestem ciekawa, co tutaj jest. Jeszcze w ogóle nie odpakowany i jeszcze chyba nawet nie widziałam, żeby jakikolwiek taki filmik był na YouTubie, także mam nadzieję, że będę pierwsza. No i co? Zaczynamy, otwieramy, zobaczymy, co kryje to pudełeczko świąteczne. O, tak to wygląda. A generalnie jestem bardzo podekscytowana, bo nie wiem, co tam będzie. Mam nadzieję, że to coś takiego z gwiazdor z Mikołajem połączony. Wygląda bardzo ładnie. Czerwone. Choinka. Co tutaj jest? Otwieram. Siądę. <laughs> Myślałam, że przydadzą mi się nożyczki, ale okazuje się, że no, poziom trudności tutaj nie był zbyt duży. Odpakowuję. Pudełeczko na pewno zużyję sobie do jakichś innych celów. Uwaga, uwaga. <laughs> No i tak, nie wiem, czy mam zacząć od ulotek, czy od produktów. Może przejrzę sobie tak pokrótce. Tutaj mamy pewnie życzenia. Nie, nie życzenia. Tutaj mamy opis produktów. O kurczę, już widziałam coś, co mi się spodoba. Ale dobra. Tutaj mamy kartkę świąteczną, no chyba ala świąteczną, bo są to produkty no, do makijażu. No dobra, nieważne. Mamy tutaj 40 zł rabatu do Zalando, kod rabatowy. Obuwie, odzież, sport, akcesoria, bla, bla, bla. Mamy również, co to jest, katalog jakiś z Yves Rocher. Dobra. O, Bath and Body Works, no ale trzy produkty w wersji mini za 35 zł. No tak się akurat składa, że ja nie mam dostępu do tego sklepu, bo on jest tylko w Warszawie, no ale fajnie, <laughs> dzięki. No i mamy tutaj Nuxe, o którym też dużo słyszałam. Suchy olejek, numer 1 we Francji i tak dalej. Jest tutaj próbka, także fajnie sobie zobaczę. Aczkolwiek w sumie lepiej może by było, gdyby mi się to nie spodobało, bo ten produkt, z tego co wiem, jest dosyć drogi. No i przechodzimy do sedna. <laughs> Otwieram. Okej, oczywiście podarłam. Fajne takie lizaczki świąteczne. I zobaczcie piersi. <laughs> Tak sobie. Mamy tutaj Sequence, to jest krem do cery tłustej. Pełny produkt chyba. 50 ml. Teraz dobra, wyciągnę sobie może tą ulotkę, w której mam opisane, co znajduje się w środku. Więc mamy sobie Sequence, tak, to jest do cery tłustej, formuła uzupełniająca, 52 zł za cały produkt i to jest cały produkt, 50 ml, także no już właściwie to pudełeczko przewyższyło swoją wartość. Produkty przewyższyły wartość pudełeczka, o tak. Następnie mamy, co tutaj mamy? Szampon 30 ml i tak, to jest szampon, zresztą to jest napisane pełny produkt, po co ja się w ogóle <laughs> zastanawiam, ile tutaj jest. Lakier, mgiełka, szampon jest. Pełny produkt to jest 250 ml, natomiast mamy 30 ml. To jest taki szampon do włosów farbowanych, także jak najbardziej się przyda. Następnie mamy właśnie Nux, także bardzo fajnie. Tutaj jest, ile tutaj mamy? 10 ml, a w pełnym produkcie jest 50 ml i kosztuje 70 zł. Wtedy to jest suchy olejek do ciała, skóry i włosów. Także bardzo fajnie. Mamy również lakier do paznokci, z tego co widzę, tak, w kolorze Victoria, cokolwiek to znaczy. I to jest pełny produkt, 10 ml, zgadza się, zgadza się, 55 zł jest wart. Nie wiem, co to za lakier, pierwszy słyszę. Firma jaka? Nails INC, coś takiego. I mamy ostatni produkt. Ostatnim produktem jest, o pięknie, to jest mgiełka zapachowa z Bath & Body Works, także wreszcie coś mam. <laughs> Udało mi się. I to jest 88 ml za 25 zł i to jest pełny produkt. Także kurczę, no fajne produkty. Wszystko nam się tutaj pięknie zwróciło. I można było chyba jeszcze tutaj, jedną z nich można było mieć albo tą właśnie mgiełkę, albo z Paris Amour, o takim zapachu. Także mi się akurat trafił ten. No i co? Bardzo fajne pudełeczko. Ja sobie tutaj zamówiłam 3-miesięczną subskrypcję i to jest pierwsze pudełeczko, także przez 3 miesiące w sumie tak sobie założyłam, że będę sprawdzać, czy mi to się kalkuluje, czy mi się podobają te produkty, no, czy to jest dobre dla mnie rozwiązanie, czy nie. I po tych 3 miesiącach stwierdziłam, że po prostu zdecyduję, czy będę to robić już jakby regularnie i tak dalej. Jak na razie jestem bardzo zadowolona, bo są to produkty, które na pewno zużyję, takie, które nie będą mi zalegały w łazience. No i w ogóle wartość tych produktów jest duża, więc super sprawa. Więc to by było moje pudełeczko Glossy Box. I jeszcze chciałabym tutaj przy okazji jakichkolwiek pudełeczek i paczek pokazać Wam, co dostałam od mojej YouTube'owej koleżanki. Koleżanka YouTube'owa to jest Klaudia z kanału Mad for Tutorials. I słuchajcie, ona właśnie nie mogła znieść zapachów Bath & Body Works świeczek zapachowych. Ja natomiast nie mam, tak jak mówiłam, nie mam dostępu do tego sklepu. No i ona zrobiła taką fajną niespodziankę dla mnie i mi oddała swoje dwie świeczki zapachowe. I chciałabym Wam pokazać tą przesyłkę, dlatego że zobaczcie, jak pięknie wygląda. Bardzo, bardzo świątecznie. Ja ją trzymałam prawie 2 tygodnie, żeby ją pokazać, nie używając praktycznie tych zapachów. Dlatego, że zauroczyło mnie to, jak ona to opakowała, jak fajnie, fajnie to przygotowała. Także naprawdę bardzo Ci jeszcze raz dziękuję, Klaudia, i no, co tu więcej dodać. Świeczki zapachowe są nie całe, one są zużyte, ale to ze względu właśnie na to, że po prostu ten zapach jej nie odpowiadał. Że niesamowita niespodzianka, ja bardzo chciałam mieć te świeczki, nie mam i nie miałam dostępu do tej firmy, więc naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękuję. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, pa pa!